Dzik i sołtys.
Dziki są. Pasowałoby, żeby nam nie wciągnęło. To sznura azbestowego nie robiło roboty.
Idziemy na skalne miasteczko. Rzeczywiście są duże. Mhm. O ja, jak ładnie. Normalnie głowę podnosi, później głowę kładzie i się przytula.
Mamy temperaturę.
No bo to wy macie latać w koło. Kawałek kościółka, kurna, a chustki tyle trzeba zakładać. Jak wrażenie?
Mokre.
A jeszcze od razu żarówkę chyba. Powiedz, czy dobre.
Dobra.
Budzimy się w Gori. Stąd będziemy się kierować drogą wojenną pod Kaukaz. Żuczki na razie dają radę. Dzielnie sobie jadą. O tak sobie stoimy nad rzeczką. Nasz lewiatujący statek w nocy, <laughs> bo tak to wyglądało, oświetlone było. I tak pod niebem w górze okazało się z rana, że to jest ta nasza twierdza, co mamy dzisiaj ją zdobywać. Ciekawe tylko pytanie, czy tam się podjeżdża pod nią, czy taki szczyt trzeba iść na górę. Piotrek będzie sprawdzał stan oleju. Troszkę już kilometrów przejechaliśmy.
Jest dobrze. Sprawdzasz koła co jakiś czas, czy nie?
Temperaturę czy ciśnienie? A, dokręcenie tu.
Dokręcenie. Co?
Dokręcenie, tak?
No.
Czy mi się nie odkręciły nigdy, ani mi się nigdy nie popuściły. To szkoda mi ten.
Aha.
Wiesz, oryginalne to...
No bo przy stalowych tak jest, że tam raczej nie ma problemów.
Jeszcze zdejmuj te dekielki, nie? Za każdym razem.
No. Jeszcze pęknąć może ta łapka.
A ty co, masz jakiś luz, czy nie?
Nie.
Wszystko ok?
Wszystko gitara.
To ta twierdza od tej strony jest inaczej widoczna.
I niższa.
No, a tam była jako taka wielka góra, na takiej wielkiej górze, nie?
Ta. Ta. No to jest do zdobycia.
No to popierdółka, tam się wydawała, że oto będzie pół dnia spaceru.
No kurde, strasznie. No strasznie, bo to taka wielka góra nam się była.
Z tego Miejsca noclegowego, nie? To...
A, bo tutaj to do wody może być takie urwisko, takie mocne.
Tak. Zamknięte jest.
Gdzie?
Dopiero w poniedziałek otwarte.
Gdzie muzeum stoi?
No nie wiem, znaczy ja bym poznała po budynku, ale na razie nie widziałam.
To jadę. Jeszcze muzeum kurwa.
Tamtą widzieliśmy, a mieliśmy zdobywać jakąś. Ja myślałam, że właśnie tamtą. I sobie pomyślałam, jak my na nią wyjdziemy? Ale tu podjeżdżamy i mówimy tak, to od tej strony to jest łatwo dostępna.
A to my też jedziemy i mówimy, a to tak blisko? Ale słuchajcie, do niej się dojeżdża. Tam jest droga, tam stoją samochody. O, tamtędy się jedzie, o. Możemy spróbować ją zdobyć, jak chcecie. Tylko to nie jest twierdza, tylko to jest kościół według mnie. Tak, no to tam na końcu byłaby kasa. Tu na początku nie byłoby kasy, tylko na samym...
A to jest darmowe.
No, ale tu w Polsce byłoby na samym końcu, żebyś już się nie chciał cofać też. To jest tak specjalnie, że idziesz, kasa jest na końcu. Tam po drodze gdzieś jakaś informacja jest, że kasa wyżej czy coś. Ale cena dopiero jest na końcu, przy kasie. No coś tutaj widać, coś robił, coś było robione. Jakieś
Tak, remontują, że to cały czas to.
Strasznie mało ludzi, nie wiem czy wcześnie, może tego.
Znaczy, we wszystkich gorących krajach, w których byliśmy, oni w dzień nic nie robią.
Uff. Uciekła.
No dobra.
Uciekła do
Nie zdążyłeś nagrać rzeczywiście.
No nie zdążyłam, bo chciałam ich nagrać.
Tylko za długo stałem.
<laughs> No. A ty mi tu, jaszczurze.
Jaszczurka.
Widzę teraz.
Szczur? Szczurka, to nie szczur. Dobra.
No.
To coś co małe, takie będą. Naprawdę, takie szczurki będą.
Jaka? Jaka zielona wielka. Uciekła skubana.
Już chyba nie wejdziemy.
O tam, patrz, tam idzie. O, do dziury weszła. Patrz, następna.
No hejku. Dwie czy trzy poszły. Dobry.
Dobre.
Możemy?
Ile ptaków.
Jak?
Ile ptaków. Że dzik zdobył. Dzik i sołtys.
<laughs>
Dziki są.
<laughs>
Ja jak ten, to mogę pieczątkę wziąć.
O.
Chodźmy wszyscy na stołówkę.
Upalny dzień, puste ulice, wszyscy kryją się w domach przed żarem słońca, a my zdobywamy starą twierdzę w Gori. Krok po kroku, wspinając się po kamiennych schodach. Spotykamy jedynie jaszczurki, które jakby witały nas w tej twierdzy, czując się tutaj jak prawdziwi gospodarze. Wejdź pod spód.
Muszę. Pasowałoby, żeby nam nie wciągnęło. Tego sznura asbestowego nie robiło roboty. Jak go wciągnie, trafienie na wał. A jest trzy wale. Co będzie? Daj mi, Anetka, muszę sobie go obetnę i tyle.
Nożyczki może.
Daj, nożyczki.
Idziemy na skalne miasteczko. Tak, już idziemy, już, spoko. To jest nasz przewodnik. O kuźwa.
Mogę.
Nie lubię takich psów. Zwiedzamy labirynt wykutych w skale korytarzy i grot, gdzie historia miesza się z ciszą i upałem. Słońce pali niemiłosiernie, a drogę przycinają nam tylko duże jaszczurki, które zdają się pilnować tego miejsca.
Patrz, jaka jaszczurka, zobacz, stój.
O ja cię kręcę, jaka wielka. Rzeczywiście są duże.
To wiecie, co dzisiaj jemy.
Na kolację jaszczurka.
10 się złapie takich i tam będzie po 5 będziemy mieli.
Łódka z jaszczurki.
Wszystko się zje.
No przecież nie wiesz, to schodził. Na razie idziemy wyżej.
Kurde, tam się pewno idzie.
Ale widoki.
Co tam masz? Jaszczur.
Jeden. Tam masz dalej miasto.
O ja, jak ładnie.
Tu jaszczur siedzi.
Poszła.
To jest następna. To jest następna.
Czekaj, na razie tamtą nagrywam, jak się zmaga ze skałą. O, przyłożyła się do skały. Jak śmiesznie, ja cię kręcę. Normalnie głowę podnosi, później głowę kładzie i się przytula.
No ma temperaturę. Tu będzie raz, dwa, trzy, cztery. Ile jest jaszczurek na zdjęciu? Jak już trochę bogatszy, to mieliśmy.
Tutaj oni palili ogniska chyba, mi się wydaje, w takich tych.
Po co? Nie zaczadzić?
Nie zaczadzić, bo przecież okien nie ma, a...
Ogniska to palili może tutaj już później, jak już współcześni ludzie.
Co tu widać? Nic nie widać. Pusto. To ten następny, co jak będziemy już wyjeżdżać z Gruzji, to takie coś to będzie takie wielkie.
No. To nie ma tak, że nie mieli nic. Internet musi być od zawsze.
300 or so caves here, and it came down to 100 and
O.
To tu sobie zdjęcie pewno zrobimy. Widać ładnie. <laughs> Tylko selfie brak. Zaraz stanę i powiem Piotrkowi, żeby biegał w koło. Oni tam idą. Dzień dobry.
O. Co z dachu gdzieś na dach wylazło.
No, bo tu mam ciekawe z Karoliną miejsce. Chodź, Karolino. Coś ci zaprezentuję.
No po prostu.
Tak, to jest miejsce dla nas. My tu stajemy, a chłopaki muszą latać wkoło nas, bo selfika nie ma. <laughs>
Kręci też nie kręci.
No bo to wy macie latać w koło.
Wy musicie chodzić.
<laughs> My będziemy tańcować.
W Porażu dookoła kościoła są odkopane fundamenty.
No.
Sprawdzałem, jak głęboka jest wiara.
To widzisz, u was jest to miejscowość, tak jak tam w Otwocku, nie? Pod Warszawą.
No.
Ona tak mieli elegancki.
To już coś jakieś współczesne. Głęboka. Może włączymy tłumacza i przetłumaczy nam, co tu pisali sobie. <laughs> Ciekawe, czy by rozszyfrował.
No tak.
Elegancki.
Clay jars, which were placed in the ground, is also heritage of
A teraz idziemy w kierunku wina. Degustacji czy coś takiego. Okaże się. I tam już nie idę na ten balkon chyba. To jest ten sam widok, tylko z innej strony. Kawałek kościółka, kurna, chustki tyle trzeba zakładać.
Na zakończenie coś, co w Gruzji obowiązkowe. Degustacja wina. Smak, który idealnie dopełnia tą niezwykłą podróż.
Idziemy teraz do piwniczki jakiejś pod ziemią. Tam będą różne wina.
Mam nadzieję, że jest winda. Co niektórych trzeba wynosić albo wywozić tam.
I pytanie, czy to tylko degustacja, czy też można będzie pewnie sobie kupić, tak sobie myślę.
Że taka opcja może być.
Ciepło jest. Z 4 dychy. Ale tak nie czujemy, bo wiatr.
Gorąco jest bardzo, tylko że właśnie jest wiaterek, no.
Wiatr robi troszkę robotę.
Takie daje.
Do śmietnika sobie zajrzałem.
Co? Co ciekawe?
Dużo butelek w wodzie. Znaczy wina leży.
Winogron, ale to jest niedojrzały jeszcze moim zdaniem.
Butelek. Butelek leży.
Gdzie butelek? A no.
O, całkiem.
A to co, one tak leżakują, czy co?
Nie wiem, może coś tak ma być.
Na słońcu.
Procedura. No.
Have tickets as well for wine?
Tak?
Do we have tickets for wine tasting? English, Russian?
Polska.
I know English and Georgian and little bit Russian.
English.
Do we have tickets for
Jak już to polsku. English.
Jest, mamy.
how many? Choose in the building. All of this wine, what we have here, are exclusive ones, so if you would like to buy some, they are available only here.
Jeżeli nie wynajmiesz samochodu i zorganizujesz sobie wycieczki, to nic nie wyjedziesz.
It's a white dry, which contains 13% of alcohol.
No to tak naprawdę
No to chłopaki na zdrowie.
No to dużo wam naleli.
No to chłopaki na zdrowie.
No.
<laughs> Tomek może spróbować. <laughs> Tak jest. Czekaj.
Yeah, we with these guys.
Czego mi nie oddala? Jak wrażenie?
Mokre, mokre.
Mokre?
To jest najważniejsze w tym upale.
Co?
Najważniejsze, że mokre.
No.
No, mogłoby być zimniejsze jeszcze, nie? Tutaj.
No ale to jak dla mnie to takie trochę pizza wodę fotomontaż.
To przygrzewa. Tak się idealnie zrobić, że tylko zjeść na bok i od razu.
<laughs> No, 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 no.
A jeszcze od razu żarówkę chyba nie zmieniłeś.
A mogę, bo to jest za jednym zamachem.
Bo wtedy tak wyjechaliśmy i tak mówiłam do Piotrka, czy zdążyłeś, czy nie zdążyłeś w końcu.
No nie. Która to była spalona, bo nawet nie wiem. Lewa czy prawa?
Tamta może? A to zaraz z nim rozkręcisz, to może Piotrek wróci. Bo ja nie widziałam. Nie. Nie. Masz chęć?
Ale ma smaka, nie?
Solenizantka, więc jej wolno. Trzymasz? Czy będzie wisieć?
Nie, powinno być.
Grzał się Tomkowi trochę samochód i stanęliśmy się, zatrzymaliśmy się, żeby atrapkę zmienić, zdjąć znaczy, i zmienić żarówkę przy okazji, bo też się spaliła. A i przy okazji zobaczyliśmy, że naprzeciwko jest fajna restauracja i w takim razie zajadą tutaj chłopaki na parking w cień. Samochody troszkę ostygną. My zjemy i kierunek pod Kaukaz. Tam drogą wojenną. Patrz, jakie będą mieli zdjęcie.
Jest zjem.
Próbujemy pierwszy raz z Piotrkiem. Jak to się nazywa fachowo? Chinkali.
Pierogi ruskie.
<laughs> Jak? Dobre?
Dobra.
Powiedz, czy dobre.
Dobra.
No. Wasze dobre?
Dobra. Bardzo dobre.
<laughs> No to git. <laughs> Tylko uważaj, bo patrz, tamte drągi takie są.
A ja na nich stoję.
A no widzisz, to dlatego ja czegoś takiego jeszcze nie widziałam nigdy. A co się działo, jak tamten był?
Przerywało na jednym syringe'u.
A tutaj są właśnie te moje mapki, które ja sobie tworzę na każdy dzień. Droga wojenna w dobrym stanie. No, ten kościółek to jest po prostu moje marzenie.
Nie da się tego opisać. To trzeba być.
Fajnie. Fajnie. Schowaliśmy się u Tomka w żuku.
3 godziny temu chowaliśmy się przed upałem, a teraz przed zimnem.